Ja, czekajcie, to mi się kamerka usunęła, tak. To, to się manko jestem ja. Jestem, jestem tego, lemoniadka, tak, i tego, i dzisiaj gramy sobie tak. No, gramy sobie teraz tak. Teraz sobie gramy i teraz lekcja sekund podniesie meczek. Tak, będziemy sobie meczkować w, w Hide and Seek. Tak, hide and seek. Hide and seek. Patrzcie, y, Ghost Rider y, Pikachu, Pikachu. trzy, dwa, jeden, bum! Kim jest? O nie! No nie, no to przez ciebie, ty Pikachu Rider Ghost. Przez ciebie. Tak, jakbyście zauważyli, to teraz jestem szukającym i teraz muszę lać wszystkich po mordzie. Tak, wszystkie klocki. O, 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 co to? Co to? Co to? Stevie, ojejku, one mają odrąbane gro growi, głowy, ale smutne Steve'y. Oj, to jest smutna historia. Ciekawe, ile osób się naśmieje, że taki chomik. Ciekawe, to bardzo ciekawe. Dobra. To my sobie teraz pójdziemy tędy, tak, pójdziemy sobie tutaj, no bo tu może być dużo crafting table. O, o, jeha, moho, maha. Muchomor. Ja jestem muchomol, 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 homol, homol, muchomol. Ojejku, co to za rapy tutaj? Jakieś, jakieś lemoniadka tutaj odwala takie lapy. Lapa, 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 pa, pa, pa. Dobra, nie, tu nikogo nie ma. A tu? Hop, op, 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 op. Nie ma. Nie no, ludzie, no, może pomóż... Ej, no. Czyści przeciwko lemoniadce. Tak. No bo czemu nie? Gdzie? O, kwiatek. Można być kwiatkami, to, to, to jest wredne. Ja jestem w ty... dom, okej. Domu? Chyba pałaca. O nie, jeszcze dwadzieścia, dwieście sekund, takie dwadzieścia. Sam jesteś dwadzieścia tych kloczów. <gasps> Nie. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Idziemy tutaj. Nie no, ja jeszcze nikogo nie rozwaliłem. No i, no i słabo. Chodźcie tutaj do lemoniadki. Wy moje, wy, wy, wy moje, wy malutkie, wy dzieciaczki. No chodźcie tu. No niczego tu nie ma. Kwiat... O! Piecyk. Pieczyki. Pieczuczki.
Ktoś jest piecykiem? Ktoś jest piecykiem? Piecyk? Nie ma piecyków. Słabo, że nie ma piecyków. Szkoda. Okej. To można zawsze co... Nie, dobrze. Wy tu przeszukajcie, ja idę do doma. Uuu. Ja chcę tu wejść. Jak się... Aha, okej, jest. Już myślałam, że się nie... Lag, okej. No, okej. Myślałam, że się nie dostanę. Tutaj ktoś musiał być. Musiał tu ktoś być. Musiał być tu ktoś. Co to? Pierwszy raz widzę taki blok w Minecrafcie. Może to dodali? Nie, nie. To może były jakieś cheaty. Nie, nie sądzę. Dobrze. Idziemy więc dalej. I niszczymy sobie obloczki. No i nikogo tu nie ma, no bo czemu nie, czemu nie uprzykrzyć lemoniatce życia? No bo czemu nie? No bo każdy lubi uprzykrzać życie innym ludziom. No lemoniatka to nie jest ludziek, ale to jest w końcu mam uczucia. W końcu mam uczucia. I nie hejtujcie mnie, proszę, bo, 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 bo w końcu lemoniatka ma uczucia. Proszę, dawajcie łapki w górę, bo lemoniatka ma uczucia. I ciuciajcie. Co? What? What the fuck? Co tu można niszczyć? O! Ktoś tam jest. O Jezus! O Jezus, ja tego nie wiedziałem. Nikt tego nie wiedział. Niszczymy, niszczymy, bo jak tu będzie ktoś, to może... Dobra, niszczymy. Aj, muszę się podrapać. Nie no, tu nikogo nie masz, no przecież no... To przez was wy moje drogie widzę. Ej, no jak tam przejść? Zamknęli mnie! O! Okej. Okej. Okay. Przeszedłem. Nie, ja jeszcze nikogo nie rozwaliłem, a mamy już... Mam jeszcze, jeszcze trzydzieści pięć sekund. Ojejku. Jejkuś, jak one się tak mogą dobrze schować? Jakim cudem? Gdzie one się chowały? Te trole. A, dwadzieścia sekund. Jejkuś, jejkuś. Jejkuś, Jadziu, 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 gdzie ty jesteś? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie.
Nie podoba mi się ten minigame. Wychodzimy do portala. No, okej, no to ja sobie tutaj wejdę. Partu było wczoraj. Dzisiaj idziemy na chowanego było przed chwilą. To też było przed chwilą. To parkour Survival Games. Ciekawe, jak będzie sobie lemoniadka radziła w Survival Games. Ostatnio tutaj grałem, ale mi się wyłączyło nagrywanie i, i miałem... Wiecie ile miałem? Wiecie ile miałem? Patrzcie. Miałem aż... Miałem diamentową klatę i miałem e, diamentowy mieczyk. To było bardzo dobrze, nie? Było bardzo hardcore. Easy, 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 easy. To było easy. Dobra. Gejmaziamy. Ojejku. Ten filmik już trwa siedem minut. A to tak jakby lecieć... Nie wiem. Nie wiem, jakoś tak mi się dziwnie gada. Co? Pół jedzonka? Jak to tak można oszukiwać pana Cytrynkę? Ale cytrynka, no, no, lemoniadka, no. A pamiętacie tego wczoraj, pan Cytrynka? To był podróba. To była podróba. Cześć klasy. Te, co, chcę już. Ja, ja chcę sojusz. Ja chcę sojusz. Ja chcę sojusz, ja chcę sojusz. Ja chcę mieć sojusz. Ja chcę mieć sojusz. Pozwólcie mi mieć sojusz. Proszę. Proszę was. Ja. Ja, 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 ja. E, P, A, S, S, I, I, E, sojusz. E, S, sojusz. E, S, sojusz. S, sojusz. E, S, sojusz. S, sojusz. S, sojusz. O nie! Nie! Oj, mam pełno jedzonka. Okej. To się bardzo ucieszyłem. Oj, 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 oj. Nie, nie potrzeba mi tego. Nie, co tu jest? O, spodenki. Łuk, ale nie mamy strzał. O nie, koleś jest wykokszony. No. Ciasi. Mamy takie ciasi, że nikogo nie obchodzi, czy kobieta ma Laj, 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 niczego. Dobrze. Nieważne. To było takie fajne przejście. O, ja nie będę wie. O! O! O nie! O nie! On ma miecik, a ona taka bezbronna. Nie, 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 nie bij mnie. Ej. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Nie bój mnie. Nie bój mnie, nie bój. Solki. A! A!
Dobrze, dobrze. Lemoniadka zagra jeszcze jednego, ten, jednego. Czarna, o matko, czarna. Ty jesteś czarny murzyn. Czarna, cioj. Sojusz. Czarna sojusz. Czarna sojusz, czarna sojusz, czarna sojusz, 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 sojusz. Jej, zgodziła się. Oj, oj, oj. O, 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 mamy diamentowego. O, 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 ojejku. Czarna. Okej, masz. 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 Spadamy. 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 Dobra. Okej. Ona, ona nam dziękuje. O! Skrzynka. O, mam miecz. Czarna. Czarna. Masz miecz. Masz miecz. No czarna, no ty. Czarnuchu, ty. Weltes, Weltes, Weltes. Oś ty, ty zabiłeś moją dziewczynę. Dobra, i masz, tak się, tak się zabija zabójców dziewczyn. Tak. Jeżeli macie, jeżeli jakiś zabójca zabił wam dziewczynę, to zabijcie go, tak jak ja zrobiłem tego. Dobrze, cieszymy się, że mamy tyle rzeczy. Choć nie wszystkie mi się przydają, to cieszymy się. Dla ciebie żarło i łuk. Ej, gdzie jest mój łuk? Jest tu łuk. Ojej, ojej. No, mamy fajnie, bo jest kompost. Kompost jest. No, no i teraz bierzemy sobie swoje własne spodenki. No i patrzcie, jesteśmy bogaci. Szwagier, szwagier. U, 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 u. Dobrze, ja muszę żerć. Żreć. Stefan. Stefan. O, Stefek. Idzie Stefan. Stefan idzie. Dobra, tak chcesz się bawić, Stefan. O, o, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno. Ej, lag, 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 lag. Ha! On miał diamentowego. Tak jak, o! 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 Tu było! Jej! Je. Okej.
I jeszcze wezmę sobie to, żeby nikt inny nie wziął. Hełmik. Oj, lagus. Okej. No i jesteśmy bogate. Bogate człowieczkę. Dobra, idziemy. Żeby nas tutaj nikt nie zakoksił, tak na koksa, to my sobie wyrzucimy to, to i sprawdzimy, czy jeszcze ma jedzenie. <gasps> Ojejku, ten filmik jest już długi, wam się na pewno nie spodoba, no ale mi się podoba bardzo nagrywanie i bardzo was lubię. Jeżeli wy lubicie, jak ja nagrywam, to bardzo się cieszę, bo lubię e, sprawiać przyjemność innym, przy okazji sobie też sprawiać przyjemność. No, bardzo wam dziękuję, że jesteście ze mną i no, teoretycznie jesteście Piterkiem, no bo ja jestem nowy. O nie, o nie, Stefan, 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 o nie, Stefan, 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 Stefan. Nie, przeżyjemy, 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 zabijemy go. Jej! Udało się. Udało nam się. Je... Dajcie mi diamentowy, żeby nikt sobie inny nie wziął diamentowego. Ej, no Stefan. Jest, okej. O! Strzałki. E, mam sześćdziesiąt cztery, to, to ja sobie wyrzucę zamiast tego. Okej. Dziękuję bardzo. Ja sobie muszę coś jeść, bo, bo jestem głodny. Ej, ty coś miałeś do jedzenia? Nie, on nic do jedzenia nie miał. Tu się tak dziwnie stakują na tym serwerze, więc ja sobie tutaj pobiegnę i potem... O, jestem na spawnie! Przepraszam bardzo, że jestem na spawnie, ale spawn mnie tego jest taki, no, spawnowaty. Odradziły się rzeczy? Nie. Szukamy. Ile on jest? sto trzydzieści pięć. Yy, dobra, idziemy tam. Idziemy do niego, bo on jest taki Stefan. No to jest ziemniusz. Ziemniusz. Nie no, bo wiecie. No. No bo... Ojejku, ten filmik jest już taki długi, a ja... Ja już nie, ja już nie, ja już nie. Nie wrzuci mi się na film, to ja jeszcze zabiję tego jednego kole- klaksona i no, no i wiecie. Zakończę przygodę z YouTube'em, a to nie tylko, tylko ten filmik. Ojejku, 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 gdzie ty jesteś, klakson? O, jesteś. Bijemy go. Ha! Dobrze, może wygramy. O nie, nie mam czasu. Nie mam czasu. Okej, ja zakończę ten filmik i kolejny filmik będzie kontynuacją. Dobrze? To się z wami żegnam.